I jeżeli chodzi o Amadeusza, no to szacu-, szacunek dla niego, bo znalazł sobie po prostu jeleni do zasięgów. Jeżeli chodzi o Ciosa, to mam mieszane odczucia, bo z jednej strony wpadł do Magicala na live'a, był gdzieś tam z nim na live'ie, siedział. Yy... Nie znam też sytuacji, jakby mówię, jak ja to widzę. Przyjechał do niego w gości, Magical go ugościł, a ten nagle lata z jego byłą dupą. No dla mnie to jest brak zasad i wartości. Ja uważam, że takie sytuacje pokazują tak naprawdę, kto ma jakie zasady, a nie konferencje yy, na waleczkach, więc jakby ja osobiście w lustro bym sobie kurwa nie spojrzał, jakbym gościł się u kogoś, a później z jego byłą dupą latał, nie? Więc nie wiem, gdzie ci ludzie się wychowują. Ja jestem wychowany na podwórku takim, że za takie coś by mi było wstyd wyjść na podwórko.